Mamy bardzo niepewne otoczenie regulacyjne, dużo się bardzo dzieje. Na wielu właściwie przestrzeniach mamy niepewną sytuację geopolityczną, a to wszystko oddziałuje absolutnie na trendy rozwoju, jeśli chodzi o kierunki, ale my żyjemy tu i teraz i jako spółka giełdowa musimy patrzeć na te regulacje, które istnieją i być gotowi na to, żeby w każdej chwili móc tą strategię zaktualizować. Więc strategia, którą dzisiaj opublikowaliśmy, ogłosiliśmy, jest odpowiedzią na tą sytuację, która jest dzisiaj. Oczywiście, jeżeli sytuacja się będzie zmieniać, będziemy na nią reagować, bo naszym celem jest to, aby ona była jak najbardziej efektywna i przynosiła jak największe korzyści dla naszych akcjonariuszy. Bo trzeba by oddzielić samą perspektywę spółki, no bo spółka, jak wiadomo, jest nastawiona na zysk, na to, aby ta działalność była jak najbardziej efektywna ekonomicznie i też jest zobowiązana respektować wszystkie istniejące obecnie regulacje i otoczenie regulacyjne, które występuje. A to otoczenie mówi i nakazuje nawet wręcz do pewnego momentu odejście od węgla. Skoro tak, no to my musimy w tej strategii uwzględniać tą kwestię. Natomiast jeśli chodzi o, i pyta Pan o to, jak z perspektywy, nie wiem, uczestnika rynku to wygląda, to ja jestem osobiście przekonany, że w tym obecnym sytuacji, zwłaszcza geopolitycznej, w tych zagrożeniach, które mamy, całkowite odejście od węgla i przez dłuższy czas nie będzie obiektywnie możliwe, dlatego że my będziemy musieli, czy nam się to podoba, czy nie, bazować na tych surowcach, które mamy na terenie własnego kraju. W tak niepewnym otoczeniu geopolitycznym odchodzenie od surowca, który mamy, na rzecz tego, którego nie mamy, no byłoby raczej nieodpowiedzialne. Więc uważam, czy jestem przekonany, że ten proces będzie powoli, na pewno będzie zwalniał, o ile nie zmieni swoich kierunków, to zobaczymy. Natomiast my łączymy jako spółka tą tradycję z nowoczesnością, bo strategia na przyszłość jest w kierunku pewnych zmian, które i tak nastąpiły, bo kwestia chociażby obrotu biomasą, ona się nie skończy. Biomasę też można pozyskiwać lokalnie, chociaż też jest w dużym stopniu importowana. Ale skoro te kotły czy urządzenia zostały już zmienione, no to one dalej będą tą biomasą opalane. Natomiast dalej też jeszcze jedną nogą stoimy, przynajmniej do 2028 roku w obrocie węglem. Mamy tu kompetencje, które mamy dość mocno rozbudowane i jeżeli się okaże, że rynki czy trendy rynkowe się zmienią, no to będziemy też to uwzględniać w korekcie strategii. Po pierwsze, żeby w ogóle można było mówić o spółce dywidendowej, to trzeba odzyskać tak zwaną zdolność dywidendową. Żeby ta zdolność była odzyskana, to w naszym wypadku muszą być spełnione dwa warunki. Po pierwsze, trzeba uzyskać pozytywną opinię biegłych z badania rocznego sprawozdania finansowego. To jest pierwszy podstawowy warunek. Przypomnę, że biegli w ostatnich 4 latach jeszcze odmawiali wydania opinii, kwestionując zasadność kontynuacji działalności. Natomiast tu już mamy w tym zakresie pierwszą jaskółkę.
która, miejmy nadzieję, dobrze wróży na przyszłość, dlatego że z badania śródrocznego, z przeglądu, to nie jest badanie, tylko przegląd, troszkę on ma mniejszy zakres, opinia była pozytywna i bez zastrzeżeń. To pozwala nam mieć nadzieję, że kolejne kroki, które robimy, działania, pozwolą nam właśnie uzyskać takiej opinii i robimy wszystko, aby już w tym roku, czyli za rok 2024, taka sytuacja miała miejsce. Natomiast druga kwestia, to spółka przynosiła przez szereg lat straty. Te straty miały być pokrywane z zysków z lat przyszłych. Od 2 lat już spółka przynosi zyski, natomiast jeszcze jest pewna dziura do zasypania. Czyli muszą być dwa warunki spełnione. Muszą być pokryte straty z lat poprzednich oraz pozytywna opinia biegłych. I teraz, czy spółka będzie wypłacała dywidendę? No to ja mogę na to odpowiedzieć w taki sposób, żeby nie narazić się tutaj na <laughs> jakieś naruszenie obowiązków informacyjnych, że jak sięgniemy sobie do zbioru dobrych praktyk spółek notowanych na GPW, tam jest taka jedna praktyka, która mówi, że spółka wypłaca dywidendę swoim akcjonariuszom. No i my nie kwestionowaliśmy nieprzestrzegania tej praktyki, czyli deklarujemy jej przestrzeganie. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli kierując się tą praktyką, taka możliwość się pojawi, to będzie uwzględniana. Strategia nowa ma właśnie na celu to, żeby zwiększyć ten cash flow na tyle, aby można było myśleć o wypłacie dywidendy, ale najpierw trzeba uzyskać tą zdolność dywidendową. Co do uzyskania zdolności dywidendowej, myślę, że to jest perspektywa jeszcze tego roku. Natomiast co do możliwości cashflowowych, zobaczymy, jak poszczególne inwestycje będą się rozwijały. Natomiast długofalowo jest to na pewno naszym celem i w tym horyzoncie prezentowanej strategii jest taka zarówno wola akcjonariuszy, jak i zarządu.